No kto nie lubi żuru z białą kiełbą? Nie chcemy mieć pasztetu. Witajcie moi mili, dzisiaj zrobimy sobie taką mega smaczną, super fajną białą kiełbasę. Idealna do pieczenia, do żuru. No kto nie lubi żuru z białą kiełbą? No właśnie. Więc co będziemy potrzebować? Mamy dwa rodzaje mięska. Tutaj mam brzuszek wieprzowy około 1,5 kg oraz chudą, fajną taką łopateczkę wieprzową. Nasze dwa rodzaje mięska, z tego będzie kiełba. Dalej potrzebujemy przyprawy, więc sól około 60 gramów. Liczymy sobie 20 gramów na kilogram, 3 kilo 60 gramów. Dalej pieprz około 7 gramów na kilogram, więc ja mam tutaj 20 gramów pieprzu. No ma być taka fajna, naczosnkowana, więc u mnie cała główka czosnku. Cała główka czosnku pójdzie do kiełby, żeby była fajna, naczosnkowana. No i oczywiście naturalny tutaj wieprzowy flaczek, bo będziemy nadziewać ją we flaka. Co my tu mamy? Właśnie, naturalny, fajny flaczek. Do tego również około 300 ml zimnej przegotowanej wody, 100 ml na kilogram. Łatwo liczyć proporcje, wszystko będzie tam na dole w opisie. No więc co? Zaczynamy od pomielenia naszego mięcha.
Majeranek.
A! I majeranek. Właśnie, ja mam 10 gramów majeranku, żeby była też taka ziołowa, majerankowa, czosnkowo-majerankowa, no taka będzie idealna. No to mielimy. Tu, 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 tu. Zaczynamy od naszego brzusia wieprzowego. Ja już mam pocięty w takie paseczki, żeby mi idealnie pasował do maszynki. Oczywiście mielimy na grubych oczkach, to też ważne. Nie chcemy mieć pasztetu we flaku, tylko fajną kiełbachę. I widzimy się za moment, jak będziemy doprawiać i wyrabiać. Mięcho gotowe, zmielone, więc maszynka na razie out na bok i zajmujemy się naszym mięsiwem. Do mięcha trafia sól, tak jak mówiłem, około 60 gramów.
Dalej, około 20 gramów pieprzu grubo mielonego. My lubimy taki grubo mielony. Dalej, 10 gramów majeranku. Całe opakowanie. No i nasz czosnek. Tareczka, zetrzemy sobie czosnek do środka. <gasps> Nie mam tarki!
Gdzie jest tarka?
Zapomniałem tarki! I czosnek, trzemy czosnek. Dużo czosnku. Oczywiście, jeżeli nie lubicie aż tak mocno czosnkowej kiełbasy, można dać mniej go. A że my jesteśmy czosnkożercy, to dużo czosnku. Czosnek w środku, więc dolejemy nasze 300 ml wody i dokładnie mieszamy. Ile mieszamy? No do uzyskania takiej jednolitej masy, myślę, że jakieś 10-15 minutek, żeby to wszystko się nam ładnie połączyło. I co? I zostawiamy w lodówce na jakieś, no ja zostawię, myślę, 24 godziny, jutro do tego wrócę, żeby nam się to pięknie wszystko tutaj razem połączyło. Można zrobić to krócej, można szybciej, nie krócej. Można sobie zostawić na co najmniej, myślę, 3-4 godzinki. Też będzie dobrze, ale doba będzie idealnie. Woda, hyc i wyrabiamy. Czym wyrabiamy? No rączką, najlepiej rączką, czyste rączki i masujemy. Piękne nasze mięsko wmasowane, przyprawy wmasowane w mięsko. Wszystko się ładnie tutaj połączyło. Więc co, zaraz trafi do lodóweczki i wracamy do tego jutro. I zajmiemy się flakami. Z racji tego, że dzisiaj ich nie wykorzystam, pokażę Wam, jak je zabezpieczyć, żeby nam się nie zepsuły. I w ten sposób można je przechowywać nawet do kilku tygodni. Więc jeżeli nie zużyjemy całych, tak samo sobie zrobię i zostawię na za 2-3 tygodnie, może następną kiełbaskę jakąś będę robił. No więc co? Ja idę umyć ręce i widzimy się za sekundę. Jest elegancki flaczek, w całości, niedziurawy. No i co? Takie oto flaczki wrzucamy sobie do naczynia, miseczki czy jakiegoś słoiczka, w zależności co tam macie pod ręką. Wrzucamy sobie i sól morska i zasypujemy, grubo zasypujemy. Jutro zanim je użyjemy, sobie je przepłukamy po prostu taką ciepłą wodą, żeby się pozbyć nadmiaru soli. Nie żałujemy, tak żeby przykryć całe.
Zamieszamy. I w taki oto sposób możemy flaki przechowywać naprawdę 3-4 tygodnie w lodówce, nic im nie będzie. Przed wykorzystaniem do ciepłej wody dokładnie wypłukać, żeby nie były zasłone. I tyle. I cieszymy się z kiełbasy. To co? To też do lodówki i widzimy się jutro. Kolejny dzień, mięsko gotowe, pięknie pachnie czosnkiem, więc będziemy nadziewać naszego flaczka. Zanim to zrobimy, ja sobie uformuję takie, może nie kuleczki, ale takie wałeczki, nie wiem jak to określić, takie kawałki mięsa, żeby mi to ładnie do maszynki pasowało. Uformujemy sobie takich kilka i będziemy nadziewać naszego flaczka. Mięsko uformowane, więc zajmiemy się naszymi jelitami. Trzeba je opłukać. Ja tutaj mam letnią wodę. Wrzucamy i opłuczemy je tak dokładnie z nadmiaru soli. Przed nałożeniem naszego flaczka najpierw sobie włączymy maszynkę, żeby nam mięsko zaczęło tędy wychodzić, żeby się pozbyć całego powietrza, które mamy tutaj w układzie, bo nam będzie to po prostu pęczniało, a tego nie chcemy. Im mniej powietrza w środku, tym lepiej. Kiełbasa nie będzie pękać przy gotowaniu i będzie idealna. Pojawiło się nasze mięsko. Z powrotem hyc. Pozbyliśmy się powietrza tutaj z układu, z maszynki, więc nałożymy naszego flaczka. Odrobina oleju, żeby nam się łatwiej zakładało. I na końcu supełek.
Moja maszynka ma opcję wolnych obrotów, więc na takie włączam i powolutku nadziewamy kiełbasę. I teraz wyciągamy kawałeczek i zakręcamy. Pierwsza nasza kiełbaska gotowa. I oto nasze dwie pierwsze kiełbaski gotowe. I co z tymi kiełbaskami? W chłodnym, przewiewnym miejscu zostawiamy na jakieś 5 godzinek i następnie będziemy je parzyć. Więc ja nadziewam resztę i widzimy się za jakieś kilka, może kilkanaście minut.
A few moments later.
Nasza biała gotowa, zobaczcie, no wyszła idealnie. Teraz ją rozwiesimy na 3-4 godzinki, żeby sobie odpoczęła i następnie będziemy ją parzyć. Gdzie ją rozwiesimy? W cieniu, w chłodnym miejscu przewiewnym, więc na sznureczku. Kiełbacha wisi, więc ją przykryjemy czystymi tutaj ściereczkami, żeby nam muchy tutaj nie leciały, nie siadały. Jedna, druga. Nasza kiełba sobie tutaj będzie odpoczywać, elegancko gotowa, więc my się widzimy za jakieś 4 godzinki, jak będę ją parzył. Już się nie mogę doczekać. Będzie pyszna.
Nasza kiełba rozluźniona, wypoczęta, więc co? Wyślemy ją na spa, czyli kąpiel w gorącej wodzie, w gorącej, nie wrzącej, taka ważna różnica tak naprawdę. Mam tutaj gorącą wodę osoloną i wrzucamy naszą kiełbę na około 30 minut i tak ją będziemy parzyć. I widzimy się za pół godzinki. No i pół godzinki minęło. Kiełbasa uparzona, więc wyjmujemy. Test smaku. Zobaczymy, co nam z tego wyszło. Tak wygląda. Piękna, biała. Czosnkowa. Majeranek. No jestem z siebie dumny, naprawdę. Mega smaczna. No i co? Ja idę jeść. No nie da się przy tym wietrze. Ja idę jeść, a wy zostawcie łapkę w górę, napiszcie jakiś komentarz. Kto jeszcze nie subskrybuje, dajcie suba. No i co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Smacznego!